Witajcie na kolejnych czytaniach z kart Tarota. Dziś zapraszam Was na czytanie z cyklu Co myśli, co czuje, co zamierza Twoja osoba. Przygotowałam dla Was trzy grupy kart z kartą wyroczni, która określi na początku, jakiej sytuacji dotyczy czytania. Jeśli to nie będzie rezonować z Waszą historią, sprawdźcie po prostu inne grupy lub inne czytania z naszej playlisty. Wybierzcie grupę, która Was najbardziej przyciąga i zapraszam Was na Wasze czytania. Grupa numer jeden. Zobaczmy, dla kogo jest to czytanie. To jest karta, która mówi o wkroczeniu na poziom nowej świadomości, wejściu w etap rozpoznania. Często będzie się odwoływać do przełomowych momentów w życiu, nawet tych gorzkich, trudnych, które ostatecznie prowadzą nas do zmian w naszym życiu. Takich zmian, które tak naprawdę okazują się konieczne. To jest karta, która mówi o losowych spotkaniach lub wydarzeniach, które zmieniają nasze dotychczasowe podejście do życia. I też symbolizuje sytuację, po których nie można udawać, że czegoś nie ma, że czegoś się nie widzi, że coś nie istnieje. Tak więc to jest prawdopodobnie czytanie dla osoby, która albo poznała kogoś, kto wprowadza jakieś gigantyczne zmiany w Twoim życiu, albo powoduje, że zacząłeś lub zaczęłaś inaczej patrzeć na życie. Na może swoje dotychczasowe wybory, albo coś gruchnęło, na czym opierałeś się lub opierałaś się do tej pory i musisz teraz wszystko poskładać w sobie, w swojej głowie, kompletnie poukładać na nowo. Więc jeśli to z Tobą rezonuje, to zobaczmy, co myśli osoba, o której myślisz, o którą pytasz. Sąd.
Nowa Werenda Country już w sprzedaży. Magazyn o dobrostanie i życiu we własnym rytmie.
Okej, to tutaj będą różne scenariusze w zależności od indywidualnych przypadków. W jednym z nich osoba, o którą pytasz, swoim podejściem do życia powoduje w Tobie krytyczną samoocenę tego, co było do tej pory. Może podejściem do Ciebie, do tego, jak żyjesz. Ocenia Cię, krótko mówiąc, i jest na tyle ważna dla Ciebie, że sama kwestionujesz to, co stanowiło do tej pory Twoją tożsamość osobo z grupy pierwszej. Możliwe, że ta osoba dała Ci coś do zrozumienia, postawiła jakieś ultimatum, które ostatecznie wymaga od Ciebie nie tyle zmiany postawy, co zadania sobie jakichś kluczowych pytań typu jak chcesz żyć? Nawołuje Cię też do jakiejś odpowiedzialności za decyzję, jaką podejmujesz.
W niektórych przypadkach może tutaj chodzić o relację, w której doszło do jakiejś sytuacji typu wóz albo przewóz. Może też przejrzeliście na oczy co do tego, jak ta sytuacja między Wami wygląda. Na pewno tak jest po drugiej stronie. Ta osoba wyciągnęła jakieś daleko idące wnioski i to jest jakaś poważna sprawa, typu może chodzić o rozstanie po wielu latach, o decyzje związane ze stylem życia. No, coś, co spowoduje na pewno zmianę układu między Wami. Ta osoba na pewno sądzi, że to, co jest między Wami, sytuacja, w jakiej jesteście, na pewno jest u progu wielkiej zmiany i jest poddana próbie. Może tutaj chodzić oczywiście o jakieś dociekanie prawdy, ale czuję, że najwięcej tutaj energii płynie z konieczności podjęcia jakiejś życiowej decyzji i bycia szczerym w tym z samym sobą i sobą nawzajem. I twoja osoba jest tego świadoma. Zobaczmy, co do ciebie czuje. Odwrócony księżyc. Okej, no tu, no to jeszcze mocniej tutaj jest o energii prawdy, wyjściu z jakichś złudzeń, o autentyczności. Chodzi o coś, co było między wami. Bardzo możliwe, że o coś, co było ukrywane. Jeśli twoja osoba to ukrywała, to albo wie, że ty już wiesz, albo zdaje sobie sprawę, że z różnych powodów to się wyda i już nie będzie nic tak jak dawniej. Jeśli to ty coś ukrywasz, droga osoba z grupy pierwszej, to no musisz wiedzieć, że twoja osoba się o tym dowiedziała. Co czuje? No księżyc jest kartą uczuciową i jest tutaj odwrócony, co przynosi w kontekście uczuć przy takim połączeniu kart energię surowości i olśnienia. Więc no muszę powiedzieć, że więcej chłodu tutaj niż uczuciowości po prostu. I jakiś dzień goryczy też tutaj widzę, ale i ulgi. Więc nie wiem, czym to jest to, co się między wami wydarzyło, ale ma jakiś pozytywny wydźwięk, że jest to szansa na pełną szczerość i otwartość między wami. W niektórych przypadkach może chodzić o coś, co blokowało waszą relację ze względu na to, że nie było jakiejś jasności albo konkretnej decyzji. To, co ta osoba czuje, to w tej sytuacji, w tym kontekście jasność i pewność co do swoich uczuć. Zobaczmy więc, co zamierza twoja osoba. As kijów. No to jest pozytywna karta ogólnie, pełna pasji, nowy początek, nowa motywacja. Myślę, że dla większości z Was jednak jakkolwiek trudny może to być moment, to obróci się na Waszą korzyść ostatecznie. Będzie szansa do albo rozpoczęcia na nowo, albo w ogóle do rozpoczęcia czegoś. I jest tutaj przede wszystkim pozytywna motywacja, chęć i inicjatywa.
Myślę, że Twoja osoba jest optymistyczna, no że przynajmniej dla niej wszystko dobrze się potoczy. Niektórzy z Was mogą liczyć na powrót lub próbę powrotu kogoś do Waszego życia, jeśli o taką osobę pytacie. Wtedy ten sąd będzie decyzją o próbie, a księżyc wyjściem z tęsknienia i depresji i chęcią wskrzeszenia czegoś. To jest informacja dla tych z Was, którzy, którym coś się nie ułożyło, ale nadal myślą o kimś. Nie jest to raczej czytanie dla kogoś, kto nie chce wracać do swoich byłych. Tutaj ostatecznie mamy pozytywne wyjście z sytuacji i to jest scenariusz, w którym moim zdaniem chcą tego obydwie strony. Przynajmniej chcą spróbować. Ogólnie czytanie wydaje mi się, że wskazuje na sytuację próby wyjścia z jakiejś opresji i zaczęcia na nowo, i wyjścia z frustracji i apatii i podjęcia kroków do zmian. Mocnym czynnikiem motywacyjnym oczywiście może być aspekt fizycznego przyciągania, ale chyba nie obawiałabym się tego patrząc na obie karty z Wielkich Arkan, bo ta decyzja jest naprawdę motywowana jakąś głębszą potrzebą zmiany i prawdy. Mam nadzieję, że wszystko się dla Was dobrze ułoży. To wszystko, co przygotowałam dla pierwszej grupy. Dziękuję za odwiedziny na naszym kanale i zapraszam na naszą stronę Astromagia i na kolejne astromagiczne czytania. Grupa numer dwa. Zobaczmy, dla kogo jest to czytanie. Maska. No ciekawe, w poprzedniej grupie było dużo o prawdzie. Tutaj na dzień dobry mamy jakąś informację o kłamstwach, oszustwach i manipulacjach. Ktoś, o kogo pytasz, osoba z grupy drugiej, najprawdopodobniej nie pokazuje Ci wszystkiego, co ma w sercu czy w głowie. Może się zdarzyć, że robi to z powodów ochronnych, bo boi się odsłonić, bo nie chce się wystawić na zranienie, bo chce zachować pewną przewagę w relacji. Ale może to też być sytuacja, w której ta osoba faktycznie gra na dwa fronty, mówi jedno, a robi drugie, albo manipuluje faktami, by ukryć coś przed tobą. Ta karta często mówi o tym, że między dwiema osobami stoi zasłona, nie ma pełnego dostępu do prawdy, bo ktoś ją po prostu filtruje. Jeżeli czujesz, że ta osoba jest trochę nieczytelna, trudno ci zrozumieć jej intencje, to może być właśnie energia tej maski, tej karty. Jeżeli też masz podejrzenia, że ktoś tutaj ściemnia, to jest to potwierdzenie dla ciebie, że rzeczywiście jest coś na rzeczy. A więc jeśli to z tobą rezonuje, zobaczmy, co myśli o tobie i o tej sytuacji twoja osoba.
Nowa weranda country już w sprzedaży. Magazyn o dobrostanie i życiu we własnym rytmie.
Uch, no tak, siódemka mieczy.
No tutaj mamy potwierdzenie tego, o czym mówiła już karta wyroczni. Twoja osoba w tej chwili myśli w trybie strategii, a wręcz może nawet kombinowania. To jest energia kogoś, kto planuje swoje ruchy z wyprzedzeniem i niekoniecznie mówi o nich głośno. Może kalkulować, co powiedzieć, a czego nie powiedzieć. To bywa energia kogoś, kto boi się, że jeśli powie prawdę, to straci kontrolę nad sytuacją. W niektórych przypadkach może to oznaczać dosłownie oszustwo. Jeśli twoja intuicja od dawna cię ostrzega, że coś się nie spina w jego czy jej wersji wydarzeń, to ta karta to podbija. W bardziej łagodnych scenariuszach to może być po prostu chęć utrzymania swoich planów w tajemnicy, bo ta osoba uważa, że lepiej działać po cichu. Ale nie będę ukrywać, że przy połączeniu takich kart to to jest raczej niska, ciemna energia, która mówi o działaniu w ukryciu, poza twoją wiedzą, o tym, że motywy tej osoby nie są ci tak naprawdę znane i aktualnie nie będą. To jest osoba, która potrafi kłamać, osoba z grupy drugiej. Twoja osoba nie jest do końca tym, za kogo go uważasz albo chciałabyś uważać. I niestety doskonale zdaje sobie z tego sprawę. Chcę powiedzieć, że zupełnie świadomie coś przed tobą ukrywa. Zobaczmy, co czuje. Odwrócona czwórka kielichów. No dobrze, tutaj mamy wrażenie, że twoja osoba wychodzi z jakiegoś emocjonalnego marazmu. Może do tej pory była zamknięta, nie reagowała, była pasywna, ale też może po prostu brała, co jej było dawane emocjonalnie, bez żadnej jakiejś cieplejszej reakcji, nie dając ci poczucia, że to jest doceniane. Przy odwróconej czwórce kielichów sądzę, że może tak być, że ta osoba jest mocno zablokowana uczuciowo. Racjonalizuje uczucia i nie wiadomo, czy w ogóle jest w stanie coś odczuwać. Jeśli pytamy, czy i co do ciebie czuje i mamy taką kartę, to wiemy na pewno, że po pierwsze nie to, co widzisz, nie jest to do końca tak, jak sądzisz. Jeśli myślisz, że nic, bo nie pokazuje tego, to nie jest to taka prosta i jasna sprawa. Owszem, jest jakiś problem z emocjonalnością, ale raczej ta osoba nie wie, czego chce i nie potrafi się odpalić. To też nie jest najlepszy scenariusz dla ciebie, bo masz do czynienia z takim work in progress, z którego nie wiadomo, co wyniknie. Teraz ta osoba wychodzi z tej apatyczności, może zaczyna dostrzegać twoją wartość, może zaczyna ci się otwierać. Może zaczyna też rozumieć, że nie będziesz tutaj czekać zawsze. Tu jedyne niebezpieczeństwo to motywacja. Jak dla mnie działanie, budzenie się do działania tylko wtedy, kiedy widzi, że coś może stracić, ale pamiętajmy, czym jest ogólnie karta czwórki pucharów. To karta, która w pozycji prostej jest odrzuceniem tego, co jest emocjonalnie ofiarowywane.
A dla mnie w pozycji odwróconej ta karta nie mówi, że samemu się coś zaczyna dawać. To nie jest znaczenie tej karty. Ta karta jedynie mówi o tym, że przestaje się odrzucać i chętnie się przyjmuje. Zobaczmy, co zamierza. Królowa mieczy. Okej. To jest energia kogoś, kto zamierza podejść do sprawy bardzo racjonalnie, a może nawet chłodno. Królowa mieczy jest bezsilna w cięciu iluzji i w oddzieleniu faktów od emocji. Myślę, że ta osoba zamierza w najbliższym czasie wyjaśnić pewne kwestie, ale zrobi to po swojemu, raczej bez wylewnych wyznań, a bardziej w formie konkretów. Może chodzić o układ, może dojść do niespecjalnie romantycznej rozmowy, może też być jasne postanowienie sprawy, czego możecie od siebie oczekiwać. Kochana osobo z grupy drugiej, ja na ten moment nie widzę tutaj jakiejś uczuciowości. Myślę, że ta osoba może chcieć ciągnąć tę relację w oparciu o wzajemne ustalenia. Ja prawie słyszę tutaj, jak ta osoba mówi: słuchaj, możemy się spotykać, ale niczego ci nie mogę obiecać. Tu jest zbyt racjonalnie, zbyt chłodno. Tu jest jakieś mocne zablokowanie emocjonalne. Ta królowa mieczy może mówić o tym, że sprawa przybiera, przybierze taki obrót, że to ty będziesz musiał lub będziesz musiała wyciągnąć chłodne wnioski z tej sytuacji, by zobaczyć rzeczy takimi, jakie są. Jak jesteś traktowany lub traktowana. Na chłodno. Nie brać tych okruszków za udział w całym cieście. Jest tutaj wysokie prawdopodobieństwo jasnej rozmowy, klarownej, ale ona może nie być ostatecznie taka, jakiej byś sobie życzyła osoba z grupy drugiej. Podejmij dla siebie właściwą decyzję. To wszystko, co mam dla drugiej grupy. Dziękuję za odwiedziny na naszym kanale i zapraszam Was na stronę astromagia kropka p l i na kolejne astromagiczne czytania. Grupa numer trzy. Zobaczmy, dla kogo jest to czytanie. Most. Ta karta mówi o łączeniu dwóch brzegów, o chęci spotkania się pośrodku, o szukaniu porozumienia, czasem o przejściu z jednego etapu relacji do drugiego. Może to być sytuacja, w której ty i twoja osoba jesteście po jakimś trudniejszym okresie. Może było między wami ochłodzenie, a teraz pojawiła się, pojawia się przestrzeń na odbudowę kontaktu. To jest karta, która może mówić też o tym, że ktoś chce przekroczyć własne ograniczenia, swoje lęki czy uprzedzenia po to, żeby zbliżyć się do drugiej osoby. W kontekście uczuć most może oznaczać próby pogodzenia różnic. To może być relacja na odległość. Może różnicie się charakterami, stylem życia.
A mimo to jest ta myśl, spróbujmy znaleźć wspólny język. Jeśli czujesz, że między wami jest jakaś przepaść, to jest energia człowieka, który zaczyna szukać sposobu, by ją zasypać. Oczywiście mogą tutaj dziać się takie rzeczy jak niedopasowanie stylami życia, problemem z akceptacją środowiska. Więc jeśli te tematy są bliskie Twojej historii, to zobaczmy, co myśli Twoja osoba.
Nowa Weranda Country już w sprzedaży. Magazyn o dobrostanie i życiu we własnym rytmie.
Trójka monet. Tutaj mamy dość pozytywną, konstruktywną energię. Ta osoba postrzega Cię jako kogoś, z kim można coś zbudować. Ta osoba chce przede wszystkim z Tobą coś budować, współpracować, wejść we wspólne działanie, działać razem. Możliwe, że niektórzy z Was razem pracują. Wtedy no, na pewno ta osoba chce z Tobą pracować, tworzyć coś, lubi to, czuje się z tym dobrze. Może uważać, że macie potencjał do współpracy, do wspólnego tworzenia. W prywatnych relacjach, w związkach romantycznych to też jest też myślenie, że jesteście w stanie znaleźć rozwiązanie dla trudnych sytuacji. I z pewnością też takie nastawienie do relacji ze strony Twojej osoby. To jest też karta nauki od siebie nawzajem, więc możliwe, że ta osoba widzi w Tobie kogoś, kto ją inspiruje, kto pokazuje jej inne spojrzenie na świat. I ma chęć się rozwijać i zmieniać, by być lepszą wersją siebie i też dla Ciebie. Trójka monet w kontekście myśli o gotowości włożenia wysiłku w relacji to jest bardzo solidny, pozytywny fundament. Nie jest to jeszcze pełna stabilizacja, ale jest przekonanie, że warto próbować, warto inwestować w rozwój tego, co już istnieje. To też jest sygnał, że Twoja osoba może myśleć o Tobie jako o partnerze, z którym można coś tworzyć, coś stworzyć, coś zbudować, ale wymaga to pracy z obu stron. Zobaczmy, co czuje. Dziewiątka buław odwrócona. Tutaj widać dużą zmianę w emocjach. W pozycji prostej ta karta często mówi o obronie, o dystansie, trzymaniu się na dystans, żeby uniknąć zranienia. W odwróceniu ta bariera zaczyna opadać. Tu jest uleczenie albo też zrozumienie, że to nie jest w danej sytuacji potrzebne, że nie jest adekwatne do tego, co się dzieje między wami. Twoja osoba może czuć, że chce już odpuścić wieczną czujność i ostrożność i może właśnie dlatego pracować wspólnie nad relacją. Może tak być też, że jest po przejściach i nie chciała ci zaufać, bała się, ale wszystko wskazuje na to, że chce znaleźć drogę nie tylko do wspólnej relacji, ale też do ciebie w relacji, tak aby nie doświadczać zranienia, nie popełniać starych błędów. Być może wcześniej ta osoba była bardzo zamknięta emocjonalnie, albo nawet cały czas tak ją odbierasz. Mogą to być też zranienia poza, poza waszą wspólną historią, ale teraz pojawia się w niej myśl. A może warto jednak spróbować zaufać i pracować nad tą relacją.
Znaczy, no ta osoba tego chce. Tak to tutaj wygląda, to na pewno, to, to widać. Odwrócona dziewiątka buław może też mówić o tym, że ta osoba czuje się zmęczona ciągłą walką lub udowadnianiem czegoś. Chce prostej, spokojniejszej energii między wami. To szczególnie komunikat dla tych par, które wzajemnie toczyły w przeszłości jakąś walkę. Ta relacja była pełna wyzwań. Trójka monet, która tutaj, którą tutaj wcześniej wyciągnęłam, jest kartą praktyczną, więc dla tych par, które coś budują na nowo, to dobry sygnał, że ta osoba chce odpuścić to, co było i skupić się na tym, co was łączy, na domu, na rodzinie i tak dalej. Emocjonalnie to jest ktoś, kto zaczyna dopuszczać cię bliżej, choć wciąż z lekką ostrożnością. Nie jest to jeszcze pełne otwarcie serca, ale to już nie jest postawa muszę się bronić za wszelką cenę. Zobaczmy, co zamierza twoja osoba. Rydwan. No tak, tutaj mamy bardzo silną kartę działania. Podjęcie ryzyka, branie spraw w swoje ręce, zręczne łączenie tego, co trzeba, żeby jechać do przodu. Mamy tutaj ten most na początku czytania, tak? To jest jasny sygnał, że ta osoba chce włożyć wysiłek w to, żeby się porozumieć, pogodzić przeciwieństwa. Chce tutaj od siebie dać tyle, ile trzeba. To jest też, też bardzo rodzinna karta, taka karta ogarniania rzeczy, ogarniania życia. Wiązania końca z końcem. To ważny komunikat dla tych z Was, u których problemy były też lub głównie natury finansowej. To jest podjęcie jakichś zdecydowanych kroków, żeby móc iść do przodu, ale nie samemu, razem, wspólnie. To jest też symbol odwagi, przejazdu przez przeszkody, które wcześniej wydawały się zbyt trudne. Jeśli były między Wami jakieś blokady, ta osoba może postanowić, że teraz jest czas, żeby je pokonać. W praktyce może to oznaczać kontakt po dłuższym milczeniu, zaproszenie do spotkania, a w relacjach na odległość realne działanie, żeby tę odległość skrócić. Tutaj jest też informacja o podróży. Jeśli coś, co między Wami wspólnie jest, napotkało trudności na tym tle, to tu jest decyzja, która ma spowodować, że wilk będzie syty i owca cała. Tu są zdecydowanie działania, porozumienie, kompromisy, jeśli wymaga tego sytuacja. Czyli tak, osoba z grupy trzeciej. Tutaj widzę energię, w której ktoś dojrzewa do działania. W myślach jest chęć współpracy i budowania czegoś razem. W sercu opadają bariery, a w planach jest konkretne, zdecydowane ruszenie naprzód. To może być moment, w którym relacja wejdzie w nową fazę, bardziej aktywną, z większym zaangażowaniem. Ale pamiętaj, że rydwan wymaga też od ciebie jasnego określenia, dokąd chcesz zmierzać. Bo kiedy ta osoba nabierze rozpędu, trudno <laughs> będzie zmienić kierunek. Życzę Ci wszystkiego najlepszego.
To wszystko, co mam dla trzeciej grupy. Dziękuję za odwiedziny na naszym kanale i zapraszam Was na naszą stronę astromagia kropka p l oraz na kolejne astromagiczne czytania.